Jak wypłacać pieniądze ze spółki z o.o. i jakie podatki od tego zapłacisz? 8 sposobów. Numer 1 to powołanie. Powołanie do pełnienia funkcji np. prezesa zarządu. I tutaj płacimy podatek dochodowy według skali podatkowej, czyli 12 na 32% plus 9% składki zdrowotnej. Powtarzające się świadczenia niepieniężne wspólnika na rzecz spółki na podstawie artykułu 176 KSH. Tutaj płacimy podatek dochodowy według skali podatkowej 12 na 32%. Umowa o pracę, tutaj już mamy pełne oskładkowanie, czyli składki społeczne, zdrowotne, Fundusz Pracy i Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych oraz zaliczkę na podatek dochodowy według skali podatkowej. Umowa o dzieło, również taka z przeniesieniem praw autorskich i tutaj płacimy podatek według skali podatkowej. Najem od wspólnika na rzecz spółki, na przykład samochodu na rzecz spółki albo jakiejś powierzchni mieszkania, którą wydziela się na cele prowadzenia biura tej spółki i tutaj płacimy podatek dochodowy według ryczałtu. Faktury wystawiane przez wspólnika z jego jednoosobowej działalności gospodarczej na rzecz spółki za wykonane usługi. Tutaj wspólnik zapłaci podatki według formy opodatkowania, z jakiej korzysta właśnie w ramach działalności gospodarczej, czyli skala podatkowa, podatek liniowy lub ryczałt, plus dodatkowo składka zdrowotna oraz składki społeczne. Diety zwolnione z podatku, dywidenda 19%. Jeśli właśnie szukasz księgowej, która pomoże Ci rozliczyć Twoją spółkę, to skontaktuj się ze mną.